Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. Teraz z cyklu te bardziej poważne filmy, a mianowicie dzisiaj rano, nie? Wczoraj, o której? Wczoraj wieczorem gdzieś w tych okolicach rozbił się samolot typu chyba awionetka, nie? Taki, wiecie, prywatny. I po prostu zgubili sygnał. Gdzieś tutaj po prostu zgubili sygnał i pilot krzyczał Mayday. Ostatnie jego słowa to były. Tam jest niedaleko rzeka Warta. I tam trwają też poszukiwania tego samolotu zaginionego. I my tutaj sobie idziemy po lesie i pomagamy po prostu w poszukiwaniach tego samolotu. Może uda nam się go odnaleźć, chociaż to jest raczej mało możliwe, chociaż nigdy nie wiadomo. No, idziemy sobie na spacerek tutaj, idę sobie na spacerek i może gdzieś w którymś kierunku, gdzieś podobno tutaj właśnie niedaleko się ten samolot rozbił. Ja tutaj patrzę, są takie różne zagajniki, doliny takie o różne ten i teraz patrzę sobie. Patrzymy i patrzymy i szukamy. Może nam się uda odnaleźć ten samolot, może nie. Nie wiadomo, czy pilot żyje, nic nie wiadomo o tym pilocie, zero, bo nie dostali jeszcze żadnego, nie, po prostu zaginął ten samolot, o to chodzi, że to jest zaginiony samolot. Po prostu gdzieś spadł, powiedział, że ląduje awaryjnie i nie wiadomo, gdzie ten pilot jest z tym samolotem razem. Może utonął we Warcie, w rzece, bo tu jest niedaleko właśnie ta rzeka. I teraz tu sobie patrzymy na boki. Tu są takie właśnie różne zagajniki. Być może ten samolot znajdować się w takim w jednym z takich zagajników właśnie. Ale idziemy i jeżeli coś tam znajdziemy, to oczywiście damy znać na kanale i zrobimy wam fotorelację z tego odnalezienia, o ile się uda. Jeżeli się nie uda, no to niestety zaginiony samolot pozostanie tajemnicą do czasu jego odnalezienia. O, tutaj sobie zobaczymy. Tutaj taki zagajnik. Będziemy przeczesywać ten zagajnik oczywiście. Chociaż myślę, że już by było coś widać. Ale to się zobaczy. Ja kończę ten filmik już i zapraszam was do subskrypcji. Tam coś jest.
Nie, to jest obalony pień drzewa. Kończę ten filmik. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Udostępniajcie filmiki znajomym. Możecie też... O, tu jest takie zejście, może tam się zejdzie. Tamte zejście spróbuję tutaj przeczesać i zobaczymy. Dobra, ja kończę. My tutaj działamy, poszukiwania trwają dalej. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, cześć.